Siemano wszystkim. Z racji tego, że co chwilę pod każdym filmikiem, w którym są te pojemniki, mam zapytanie, skąd go kupiłem, gdzie, jak i w ogóle, więc wyjaśnię tę kwestię raz na zawsze. Pojemnik można kupić w firmie. Tu macie podobnej wielkości. Pomocnicy kuchenni. Pojemnik, pełną nazwę. Tylko to jest akurat ten mniejszy. To jest ta sama nazwa obejmuje tego pojemnika litr 20, który ja mam na filmikach. I tylko że tu jest akurat 0,75, a ja zamawiam zawsze litr 25. Ten. Tu macie. Zawsze go zamawiam. Mam ich ponad 30 obecnie u siebie. Nie całą połowę użytkuję, bo na razie nie mam potrzeby użytkowania ich więcej. One są w tej stronce po 3,20. Te, o których mówię, są w filmikach, bo ten jest akurat o takiej samej podstawie, tylko że troszkę niższy. Tu macie, link będzie w opisie do jednego, jak i drugiego. Jeśli nikt nie będzie działał do tego litr 25, to napiszcie do obsługi. Tu macie mail, wszystko podane na tej stronce. Napiszcie do obsługi, kiedy przyjdzie dostawa. Bo wiadomo, nie wszystkie towary są zaraz dostępne. Jeśli chcecie, to zawsze możecie do obsługi jeszcze napisać, bo macie różne rodzaje wieczek. Nie było większego problemu, jeśli były na stanie, administrator tego sklepu wysyłał przejrzyste. Zawsze miałem przejrzyste. Podkreślam, one są po 3,20. Te pojemniki. Litr 25. Naprawdę one dla nadrzewniaków się super nadają. I proszę, nie piszcie mi w komentarzach, skąd mam te pojemniki, gdzie, jak i w ogóle. Tu w filmiku macie wszystko już. Litr 25 pojemniki, pomocnicy kuchenni, stronka, kwadratowy pojemnik do zamrażalki. Litr 25. 3,20 za sztukę. I kwestia zamknięta z tymi pojemnikami. Już mam dość odpisywania na jedną i tę samą wiadomość. I to w sumie wszystko. W najbliższym czasie, nie wiem, tygodnia, dwóch pojawi się przekładanie, bo sami tego chcecie oglądać takie przekładanie, więc będzie to przekładać. Poecioteria pewnie jakieś, albo coś takiego. Murinus na pewno będę przekładał, bo naprawdę już podrosły. Jednego na pewno. Zobaczymy, ileś przełożę. Jak będzie wam się to podobało, to przełożę sporo ptaszników. Dobra, dzięki za uwagę i na razie.